Witamy Państwa bardzo serdecznie na konferencji na temat wyników głosowania we włocławskim budżecie obywatelskim. Witam oczywiście przedstawicieli mediów, ale przede wszystkim witam autorów zwycięskich projektów, bo to tutaj dowiemy się właśnie, które projekty i którzy autorzy zwyciężyli we włocławskim budżecie obywatelskim w tym roku. Witamy w Zespole Szkół Elektrycznych, bo tutaj właśnie się znajdujemy. Dlaczego w tym miejscu, to już tutaj goście na konferencji bliżej o tym powiedzą, a w, w konferencji będą uczestniczyć prezydent Włocławka, pan Krzysztof Kukucki i koordynator, i koordynator Włocławskiego Budżetu Obywatelskiego, pan Jakub Sosiński.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Oddaję głos panu prezydentowi.
Szanowni Państwo, może nie w liczbach, ale jednak e, tegoroczna edycja budżetu e, obywatelskiego była wyjątkowa i była prawdziwym świętem demokracji lokalnej, bo oprócz faktu, że sto dziewięć wniosków zostało zgłoszonych, ostatecznie mieszkańcy wybierali spośród sześćdziesięciu trzech, to zaangażowanie wnioskodawców było w tym roku nadzwyczajne. Naprawdę na każdym osiedlu budżet obywatelski był widoczny nie tylko z uwagi na to, że my tą aktywność społeczną reklamujemy, ale przede wszystkim dzięki Wam, dzięki wnioskodawcom, dzięki osobom, które się zaangażowały i dzisiaj możemy dzięki temu też Was tutaj gościć i opowiedzieć o tym budżecie obywatelskim. Ta edycja też jest wyjątkowa, bo zrobiliśmy naprawdę dużo, żeby nie było żadnych wątpliwości co do wyboru projektów. Wprowadziliśmy weryfikację es em esową przy głosowaniu elektronicznym, więc z pewnością, z dużą, dużym prawdopodobieństwem mogę powiedzieć, że naprawdę te projekty, które zostały wybrane w tegorocznej edycji, są naprawdę wywalczone przez wnioskodawców i wielki szacunek w stosunku do Was. Patrzę tutaj właśnie na osoby, które za chwilę będą od nas odbierały potwierdzenie wyboru ich projektów, że naprawdę zrobiliście wielką robotę. To właściwie tak jakbym nic nie powiedział, bo i balony, i reklamy, i e, takie działania door to door, to, to, to wszystko e, przełożyło się na świetny wynik. E, przy takiej weryfikacji ponad dziesięć tysięcy oddanych głosów, siedem i pół tysiąca bez chyba kilku osób które wzięły udział w głosowaniu. To jest naprawdę świetny wynik naszego miasta i tak dla porównania, jak rozmawiałem z Kubą dwa dni temu, to Warszawa w budżecie obywatelskim Warszawy by musiało być oddanych dwieście tysięcy głosów, a chyba tak nie jest. Więc bądźmy z siebie dumni, bo ja jestem z was dumny, jestem dumny z tych osób, które głosowały, które poczuły, że mają realny wpływ na to, co się w naszym mieście dzieje. Mi osobiście bardzo mocno na tym zależy. Budżet obywatelski jest elementem większej całości, bo przecież wiecie Państwo doskonale, że właściwie nie ma e, miesiąca, żebyśmy nie ogłaszali kolejnych konsultacji społecznych, kolejnych ważnych dla mieszkanek i mieszkańców naszego miasta sprawach, bo tak też widzę nasze miasto, że to jest nasza wspólnota, nasz wspólny dom, o który razem powinniśmy dbać i wzajemnie siebie słuchać, ze sobą wzajemnie rozmawiać i dzięki temu ten nasz, o ten nasz wspólny dom lepiej dbać. Może przydługo, jak zawsze, ale oddaję głos do osoby, której też się należą podziękowania. Kuba oczywiście nie jest sam, pracuje w większym zespole, ale jak wiecie, bo to też słyszę od was, że jest tą osobą, do której zawsze można przyjść, zawsze można zadzwonić, zawsze można porozmawiać i nigdy nie jest się odprawionym z kwitkiem, zawsze wspólnie szukacie dobrego, optymalnego rozwiązania, więc Jakub Sosiński, myślę, że dobry duch budżetu obywatelskiego i dobry duch też konsultacji społecznych dzisiaj obecny ciałem również z nami. Oddaję głos.
Bardzo dziękuję. Dziękuję bardzo, panie prezydencie. Ja już tylko króciutko, słuchajcie, bo dzisiejszy, dzisiejszy dzień to święto partycypacji. Jutro mamy Mikołajki, więc to już dziś rozdajemy prezenty, ale to jest święto wasze. Ja z całym zespołem Urzędu Miasta Włocławek staramy się tylko być, że tak powiem, waszym narzędziem. To jest ten moment, kiedy wy przejmujecie władzę, bierzecie sprawy w swoje ręce, a naszym zadaniem jest to, żeby przeprowadzić tą procedurę dla was jak najlepiej potrafimy. Tak jak pan prezydent wspomniał, w tym roku było dużo zmian. Wprowadziliśmy nowe tutaj obwarowania, nowe zasady głosowania i dla nas ten rok jest jakby takim startem w nowym kierunku. I teraz na podstawie zebranych doświadczeń i na podstawie tej, też doświadczenia autorów projektów zwycięskich, z którymi współpracujemy i będziemy współpracować tak jak do tej pory, będziemy się rozwijać, będziemy zmieniać, będziemy ewaluować całą procedurę, sprawdzimy, co zadziałało dobrze, co może działać jeszcze lepiej i, i mamy nadzieję, że widzimy się w przyszłym roku i dalej razem zmieniamy Włocławek. Ale tak jak mówiłem, dzisiejszy dzień należy do Państwa, do autorów projektów, do mieszkańców, więc jeżeli możemy, Panie Prezydencie, zaprosimy tutaj głównych bohaterów dzisiejszego wydarzenia, żeby towarzyszyli nam na tej scenie. Jak już Państwo wiecie, spotkaliśmy się w Zespole Szkół Elektrycznych nie przez przypadek, dlatego że rozpoczynając od kategorii instytucjonalnej, pierwszym projektem, który zdobył największą ilość głosów, jest wspólny projekt Zespołu Szkół Elektrycznych drugiego L O imienia Mikołaja Kopernika i Szkoły Podstawowej numer dwadzieścia dwa we Włocławku. Projekt nazywa się Nowoczesne Zadamcze. Jego autorem jest pan Łukasz Mikołajczak, ale ja zapraszam, proszę bardzo, przedstawicieli zespołu projektowego całego projektu.
Potwierdzenie, że się wszystko zgadza.
Zapraszam Państwa dyrektorów, proszę bardzo.
Gratulacje. Bardzo dziękuję za zaangażowanie.
Zapraszam, żebyście Państwo zwrócili uwagę.
Dziękuję. Bardzo dziękuję. Chodźcie tutaj. To już poprosimy Was, żebyście zostali.
Tak, zostańcie proszę Państwo z nami, jest nam bardzo miło. Pozostajemy w kategorii instytucjonalnej. Drugim projektem, który zdobył drugą ilość głosów, jest pan Jakub Steinwald, autor projektu Mural Krzysztofa Kamila Baczyńskiego na Baczynie. Więc zapraszam pana Jakubie, gratulujemy serdecznie.
Gratulacje. Uprzejmie. I zapraszamy.
Prosimy do zdjęcia, panie Jakubie.
Trzeci projekt w kategorii instytucjonalnej, autorem jest pani Barbara Moraczewska. Projekt to Wzrok badamy, dzieciom pomagamy. Bardzo fajny projekt badania wzroku wśród dzieci w wieku siedmiu lat. Niestety nie ma pani Barbary, ale gratulujemy, gratulujemy serdecznie. Projekt numer cztery. Witamy panią Ewę Krystynę Cieślak ze Szkoła Podstawowa numer dwanaście. Mały ogródek w Wielkim Mieście.
Gratulujemy, dyrektor. Proszę uprzejmie. Zapraszam. To już w stanie recydywy jesteście.
Czyli pierwszy wasz projekt. Przechodzimy do kategorii ogólnomiejskiej. Największa ilość głosów, zdecydowane zwycięstwo. Zapraszamy autora wraz z zespołem projektowym, pan Wiesław Wnukowski. Prosimy serdecznie. Nie sklepisko, ale będzie nowe boisko, czyli boisko do koszykówki ulicznej wraz z miejscami postojowymi w Michelinie. Zapraszamy serdecznie.
No, panie Wiesiu, bardzo gratuluję. Nie, to jest pana zasługa, to gratuluję. Tak jest, tak jest. Gratuluję, proszę bardzo. I zapraszam. Gratulacje. Gratulacje. Gratuluję.
Prezydencie.
Uwaga.
Zapraszamy y, autora projektu, który zrobił dużo szumu w internecie i wzorowo przeprowadzona promocja, to trzeba przyznać. Y, panie Piotr Zapiec, zapraszamy serdecznie. Boisko wielofunkcyjne przy ulicy Polskiej, Piotr Zapiec i zespół projektowy również. Proszę bardzo.
Dziękuję i gratuluję.
Gratulacje, gratulacje, dobra robota.
Dzięki wielkie. Dziękuję.
No i zapraszamy teraz y, panią Marię Sztar, ćwiczenia gimnastyczne poprawiające kondycję seniora. Zapraszamy serdecznie, to jest projekt, który wygrał również w zeszłym roku.
Tak, znowu w stanie recydywy jesteście.
Tak jest. Zapraszamy, zapraszamy.
<laughs> Gratulacje, proszę uprzejmie. Gratulacje. Czyli ćwiczenia się spodobały.
Zapraszamy.
No i projekt, który jest z nami już od wielu lat. Cieszymy się, że również w tym roku zyskał uznanie mieszkańców. Zapraszamy autorkę projektu, panią Marię Pierzchałę, czyli Senioralia dwa tysiące dwadzieścia sześć przed nami.
Pani Mario, gratulacje. Proszę uprzejmie.
Gratulacje. Proszę bardzo. Tak, zaprosimy może.
Kolejnym projektem, który zyskał uznanie mieszkańców w tegorocznym głosowaniu i na pewno fajnie urozmaici nasze włocławskie ulice, to projekt Fajansiaki, nowi bohaterowie Włocławka. Zapraszamy autora, pan Mariusz Fydrych. Prosimy serdecznie.
Gratulacje, dobra robota. Dzięki wielkie.
I to jest pierwszy przypadek. Jeden autor, dwa projekty. Drugi projekt pana Jakuba Steinwalda. Wielki talerz fajansu włocławskiego w Parku na Słodowie. Panie Jakubie, zapraszamy serdecznie.
Panie Jakubie, że pan tak promował miasto, jak pan projekty swoje promuje tak skutecznie.
Promuję, promuję.
I to są zwycięzcy tegorocznej edycji Włocławskiego Budżetu Obywatelskiego. Za chwilkę tutaj wszystkich Państwu zaprezentujemy, ale cieszę się ogromnie, że jest nas tutaj dziesięciu autorów, dziesięciu projektów. Taka ilość głosów, jestem pewien, że będziemy się dalej rozwijać, będziemy pobijać nowe rekordy, o które od tego roku sobie wyznaczyliśmy. Widzimy się w przyszłym roku. Mam nadzieję, że razem zmieniamy Włocławek. Dziękujemy bardzo, prezydencie.
Szanowni Państwo, przed pytaniami, bo pewnie mogą takie być, to może zapytamy, czy ktoś z finalistów nie chciałby zabrać głosu.
Ktoś z Państwa, zapraszamy serdecznie.
Śmiało. Pan dyrektor.
Chciałbym przede wszystkim wszystkich powitać w murach Zespołu Szkół Elektrycznych, no i podziękować za wsparcie wszystkich, którzy zagłosowali na nowoczesne Zazamcze. W tym roku postawiliśmy na pracę zespołową, dlatego tutaj zapraszam też tych, którzy wspomagali i yy, osobę, która zgłosiła, yy, osoby, które zgłosiły yy, pomysł. Są to nauczyciele Zespołu Szkół Elektrycznych. W Zespole Szkół Elektrycznych w tym roku prowadzimy taki projekt Moc Relacji i myślę, że ta moc relacji zadziałała. W związku z tym jest wygrana. Tutaj pan prezydent powiedział, że to już nie pierwszy raz. Braliśmy udział we wszystkich edycjach, a cztery są skuteczne.
O, ile mega tej mocy?
Ja chciałam podziękować wszystkim seniorom, którzy oddali głos na projekt ćwiczenia poprawiające kondycję fizyczną i zapraszam również tych, którzy nie uczęszczali na poprzedni, ubiegłoroczny, edycję ubiegłoroczną. Zapraszam zwłaszcza panów, bo jest ich bardzo mało, naprawdę panowie nie dbają. I dziękuję za zaangażowanie koleżankom wszystkim, które bardzo się po prostu napracowały tutaj, żeby ten projekt wypadł. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
W imieniu wnioskodawcy projektu numer czterdzieści osiem, budowa boiska do koszykówki ulicznej miejsko-stołowej w Michalinie, e, chciałabym serdecznie podziękować wszystkim mieszkańcom, którzy, którzy wzięli udział w głosowaniu na Włocławski Budżet Obywatelski, a przede wszystkim tym, którzy zagłosowali na projekt numer czterdzieści osiem. E, dziękujemy całemu zespołowi, który wspierał nas, e, promował projekt. Dziękujemy także twarzy naszego projektu, koszykarzowi znanemu panu Szymonowi Szewczykowi, który jest tutaj z nami obecny. Dziękujemy.
Śmiało, pewnie.
No ja oczywiście też bym chciała bardzo podziękować seniorom i nie tylko seniorom, którzy zagłosowali na Senioralia dwa tysiące dwadzieścia sześć. Historia zatacza koło, bo jest to moje pierwsze miejsce pracy i ostatnie miejsce pracy. Jeśli chodzi o senioralia i o głosowanie, to powiem szczerze, że dla seniorów było to bardzo duże wyzwanie, związane bezpośrednio z tym kodem weryfikacyjnym. Zdarzyło się niestety też tak, że zorganizowaliśmy spotkanie dla seniorów i nie tylko, którzy chcieli poprzeć nasz projekt numer trzynaście w budżecie obywatelskim. No i nie wiem, czy to my zablokowaliśmy serwer, bo praktycznie na cały dzień nie można było oddać głosu, a było ponad sto osób, proszę Państwa, razy trzy To byłoby jeszcze trzysta głosów.
Chyba brawa się należą.
Oni przyszli specjalnie dla to, żeby głosować. No pech to pech. No ale dobrze, że stało się tak, jak się stało, że jeszcze y, załapaliśmy się na to, żeby te senioralia się odbyły i mam nadzieję, że seniorzy i nie tylko seniorzy skorzystają przez te trzy dni, y, które senioralia będą dwunastego, trzynastego i czternastego maja.
Podwójnie zaliczymy.
Y, z seniorami się spotkamy teraz jedenastego grudnia na Wigilii. Wtedy im oczywiście osobiście podziękuję i mam nadzieję, że pre- prezydent też nas zaszczyci obecnością na tej Wigilii, bo będzie to Wigilia organizowana po raz pierwszy w historii przez Włocławską Radę Seniorów trzeciej kadencji, gdzie zaproszeni są wszyscy przedstawiciele klubów, stowarzyszeń i uniwersytetów senioralnych i wtedy będziemy właśnie rozmawiać o tych naszych przyszłych senioraliach i nie tylko. Dziękuję Państwu bardzo.
Bardzo dziękuję.
To jeżeli ja zostałem dwa razy wyczytany, to też pozwolę sobie na dwa zdania. Ja chciałbym podziękować społeczności szkolnej, zespołowi szkół numer cztery we Włocławku, właśnie imienia Krzysztofa Kamila Baczyńskiego, bo to oni właśnie zaangażowali się w głosowanie na projekt dotyczący muralu Krzysztofa Kamila Baczyńskiego na Baczynie. Chciałbym też podziękować członkom i członkiniom Towarzystwa Miłośników Fajansu Włocławskiego, ale tak naprawdę wszystkim, którzy cenią sobie właśnie fajans w przestrzeni publicznej we Włocławku. Ja wierzę, że obydwa te projekty wpłyną pozytywnie na promocję miasta, na wizerunek miasta. Mural. Jesteśmy ostatnio, coraz, coraz więcej tych, tych murali mamy w przestrzeni publicznej. One się spotykają z aprobatą mieszkańców, w związku z tym to był właśnie taki, taka idea, pomysł na ten mural, więc cieszę się, że został zrealizowany. Natomiast jeżeli chodzi o fajans, jak to powiedziałem kiedyś, czas zafajansować Włocławek. To już się zaczęło jakiś czas temu, natomiast myślę, że warte jest to kontynuowania, ponieważ fajans jest symbolem Włocławka. Więc bardzo dziękuję wszystkim tym, którzy zaangażowali się w promocję właśnie tych projektów. Dziękuję.
Wyczuwam, tak, właśnie, Płocką wyczuwam.
Dzień dobry. Z pewnością jest to wielka chwila dla mieszkańców osiedla Kazimierza Wielkiego, z tego względu przez, przez dwa lata triumfujemy, tak? Rok temu Rybnica tutaj, przedstawiciel z Jarek, teraz Płocka, także Kazimierza pokazuje, że potrafi być mocne i się zmobilizować. Dziękujemy za każdy oddany głos. A ja tylko się cieszę, że Krzysztof Kukucki, prezydent, i Jakub biją pierwszą łopatę.
To jeszcze ja skorzystam z możliwości zabrania głosu. Ja oprócz podziękowań dla wszystkich tych, którzy głosowali na nasz projekt Nowoczesne za Zamcze, to bardzo chciałam przekazać podziękowania na ręce pana dyrektora Zespołu Szkół Elektrycznych i nauczycieli za to, że zaprosili nas do swojego projektu.
Tuż.
To już jest nasz drugi raz i mam nadzieję, że nie ostatni. Dwa razy żeśmy ten projekt wygrali. Także ogromne podziękowania dla pana dyrektora i pracowników Szkoły Elektrycznej.
Tornado. Czy ktoś jeszcze? Tornado jakieś e, ma miejsce chyba. E, <laughs> wiem, oczywiście, że wiem.
Przerwa, przerwa, szkoła, przerwa.
E, Szanowni Państwo, e, czy odnośnie budżetu obywatelskiego jakieś pytania?
Owszem, pytanie <clears throat> dotyczące harmonogramu realizacji projektów. Jak to będzie wyglądało w przyszłym roku?
Tak, to jest zawsze wyzwanie. Ja już mówiłem o tym w ubiegłym roku, że niestety przepisy nie pozwalają nam rozpocząć prac przed pierwszym stycznia danego roku. One mogą się przeciągnąć na kolejne lata, ale tak jak kiedyś mieliśmy edycję budżetu obywatelskiego, która miała miejsce wiosną, to i tak pół roku musieliśmy czekać po wyborze projektów, żeby wydać pierwszą złotówkę, bo od tej złotówki się zaczyna, a później jest dopiero pierwsza łopata, bo na wszystkie te projekty, może nie na wszystkie, ale na większość będzie potrzebna dokumentacja i na razie w formie takiej zbiorczej ten budżet obywatelski jest w projekcie budżetu, ale przy kolejnej zmianie budżetowej już będą wprowadzone wszystkie te tytuły, które wygrały i od tego momentu w zależności od charakteru danego wniosku będą przypisane do dysponentów i realizowane przez na przykład Wydział Inwestycji, jeżeli mówimy o, o boisku na Płockiej czy boisku na Mielęcinie, bo, bo by nam się oberwało za ten Michelin, bo to jednak na Mielęcinie. Ale w przypadku senioraliów, no to już jest, to już jest wydział, właściwie referat zdrowia
Maj.
I termin znany.
W zasadzie Browar B.
publicznego, więc, więc tak, więc od pierwszego stycznia cała naprzód i no, mamy nadzieję, że w ciągu roku kalendarzowego uda się wszystkie te projekty z, zrealizować.
Dużo pracy zostało wykonane na etapie weryfikacji wniosków. Myślę, że z dużą dozą prawdopodobieństwa mogę powiedzieć, że nie będzie sytuacji takiej, że mamy jakąś, jakiś zakres inwestycji, który wydaje się, że powinien kosztować półtora miliona, tak jak wnioskodawcy założyli, a jak przychodzi co do czego, jak jest kosztorys projektowy czy przedprojektowy, to wychodzi trzy miliony i trzeba z czegoś rezygnować albo dzielić. Wydaje mi się, że tutaj powoli dochodzimy do, nie powiem, że perfekcji, ale do optymalnego stanu, w którym te kwoty wpisane już na etapie, kiedy mieszkańcy podejmują decyzję, są kwotami w miarę realnymi. Oczywiście tak co do grosza nigdy się nie, nie wstrzelimy, to nie ma takiej możliwości. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo. Dziękujemy.